Kiedy w 2014 roku ówczesne Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej jako instytucja, która zarządzała programem FIO, zdecydowała, że powstanie coś takiego jak priorytet pierwszy, czyli możliwość przeznaczania części środków na tak zwany regranting, a więc wybór operatorów, którzy będą dalej organizowali konkursy lokalne, wspólnie jako partnerstwo trzech wtedy organizacji, Stowarzyszenie Europa i My, Fundacja Fundusz Współpracy i Stowarzyszenie Boris, wygraliśmy ten konkurs i rozpoczęliśmy naszą przygodę, która trwa do dzisiaj.
Uważam, że Mazowsze Lokalnie jest jednym z najlepszych albo najlepszym programem dotacyjnym w naszej części Polski. A wiem, co mówię, bo znam kilka programów dotacyjnych. Przede wszystkim to, na co postawiliśmy, to uproszczone procedury. Wyznaczaliśmy wtedy, kilka lat temu, trendy, że można inaczej, że można zaufać naszym beneficjentom, że przy niewielkiej dotacji możemy wymagać minimum biurokracji, maksimum zaufania i uważam, że to podejście się sprawdziło.
Myślę, że dużym sukcesem programu Mazowsze Lokalnie jest to, że w ciągu tych 11 lat funkcjonowania dotarliśmy do 288 gmin Mazowsza, co stanowi 90% gmin województwa i zostało już tylko 26 gmin tak naprawdę, w których nie było jeszcze projektów Mazowsze Lokalnie. Mamy nadzieję, że w najbliższych edycjach tam także dotrzemy.
Ogromnym atutem programu Mazowsze Lokalnie jest jego przystępność, bo jeżeli ktoś chce zostać społecznikiem, to ten konkurs jest właśnie dla niego. A na etapie realizacji projektów zapewniamy uczestnikom wsparcie w różnych dziedzinach i to potwierdzają osoby, które brały już udział w konkursie Mazowsze Lokalnie.
Na Mazowsze Lokalnie natrafiłam po prostu gdzieś w jakimś tam portalu w internecie. No i nam się udało na kieszonkowy ogród. Otrzymaliśmy 6 tysięcy złotych w 2020 roku. Mazowsze Lokalnie co nam dało? Naprawdę bardzo dużo, bo wtedy byliśmy jeszcze młodą organizacją. Często odwiedzam tą stronę, patrzę, co inni robią. My się cieszymy z tego, że uzyskaliśmy taką dotację.
Mija 10 lat, odkąd rozpoczęliśmy tę wielką przygodę nazwaną Mazowsze Lokalnie, a więc programu grantowego, programu, który wspiera inicjatywy lokalne, który rozwija młode organizacje pozarządowe z terenu całego województwa mazowieckiego poprzez z jednej strony konkurs grantowy, a więc mikrodotacje dzisiaj już do 7 tysięcy złotych, a także wsparcie animacyjne, edukacyjne i doradcze dla wielu osób i takich młodych stawiających pierwsze kroki organizacji, jak funkcjonować, co jest istotne, gdzie szukać pieniędzy, jak angażować mieszkańców do wspólnego działania.
Program Nowe FIO jest największym rządowym programem, który wspiera rozwój społeczeństwa obywatelskiego właśnie przez wspieranie społeczności lokalnych, przez wspieranie lokalnych inicjatyw, a nawet grup nieformalnych, dzięki czemu tak bardzo lokalnie każdy może zrealizować swój pomysł. W ramach priorytetu pierwszego wybrani zostali operatorzy, którzy dalej dystrybuują środki w każdym z województw w Polsce. Jako instytucja centralna, rządowa nie jesteśmy w stanie dotrzeć do każdej gminy, nie znamy potrzeb każdej gminy w Polsce, działamy odgórnie. Natomiast operatorzy działający w poszczególnych województwach znają swoje terytoria, znają swoje regiony, dzięki czemu mamy możliwość dotrzeć właśnie na poziom gminny do obywateli i umożliwić im także aplikowanie o środki.
Gdy znaleźliśmy tą informację o programie Mazowsze Lokalnie, pomyśleliśmy, że warto spróbować. Wtedy nie byliśmy zrzeszeni jako stowarzyszenie, działaliśmy jako grupa nieformalna. No i się udało. A dzięki temu, że odkryliśmy program Mazowsze Lokalnie i dzięki temu, że udało nam się zdobyć grant, my musieliśmy i chcieliśmy zacząć działać. To nas bardzo mocno zmobilizowało i zmobilizowało nas na tyle do tego działania, że równolegle zaczęliśmy zakładać stowarzyszenie, Jadowskie Stowarzyszenie Historyczne, które no, działa do dzisiaj i tak naprawdę odnosi, wydaje mi się, całkiem niezłe sukcesy.
Bardzo ważne dla samorządu województwa mazowieckiego jest niwelowanie białych plam, zbieranie informacji i głosów od właśnie takich oddolnych inicjatyw, tam gdzie tego wsparcia nie ma. Regranting powoduje, że chcemy przekazywać pieniądze tam, gdzie mieszkańcy województwa widzą taką potrzebę.
A Mazowsze Lokalnie no, zmieniło bardzo mocno nasze województwo. Spowodowało, że po pierwsze w wielu miejscach na Mazowszu, w małych miejscowościach zostały zbudowane altany, sprzątnięte place, ludzie się spotykają, przebywają ze sobą, spędzają ze sobą czas, doposażyli swoje organizacje, ale Mazowsze Lokalnie ma jeszcze jeden ogromny walor edukacyjny. Sprawiło, że wiele organizacji, które nigdy nie myślały o tym, żeby napisać do marszałka, do wojewody, czy nawet do ministerstwa, czy nawet do Narodowego Instytutu Wolności, to dzięki temu, że przetarły szlak tutaj, w Mazowsze Lokalnie, otrzymały dofinansowanie wyżej.
Oprócz bezpośredniego wspierania organizacji pozarządowych, Narodowy Instytut Wolności prowadzi również działania regrantingowe za pośrednictwem regionalnych operatorów i za pośrednictwem takich inicjatyw jak właśnie Mazowsze Lokalnie. Jest to bardzo istotne dlatego, że po pierwsze pozwala to budować pozycję organizacji działających w regionach, które jako regrantorzy wzmacniają się instytucjonalnie oraz działają na rzecz regionalnego, lokalnego społeczeństwa obywatelskiego. Po drugie, pozwala to Być bliżej organizacji pozarządowych, upraszczać trochę procedury dystrybucji środków publicznych i generalnie lepiej dostosowywać metody przekazywania tych środków, niż gdyby były one dystrybuowane w sposób centralny.
Na program Mazowsze Lokalnie trafiliśmy w bardzo prosty sposób, czyli spotykając się z różnymi NGO-sami w naszej gminie, zostaliśmy zachęceni przez jedno ze stowarzyszeń Europa i My do tego, żebyśmy właśnie wzięli udział w takim programie, który Mazowsze Lokalnie, który rozdaje granty. Szklarnia to jest dosyć ciekawy projekt, dlatego że zorganizowaliśmy warsztaty dla 12 uczestników i razem budowaliśmy to przez 2 dni. Uważam, że takie programy są bardzo potrzebne, szczególnie tym organizacjom pozarządowym, które dopiero wchodzą w to życie społeczne, dlatego że to jest duży zastrzyk przede wszystkim finansowy. Znaczy w projekcie, który my wykonywaliśmy dzięki Mazowsze Lokalnie, najbardziej pozytywnie zaskoczył mnie odzew ludzi.
Usłyszeliśmy o takim programie Mazowsze Lokalne, który wspiera takie inicjatywy oddolne. Byliśmy na spotkaniu u pana Marka Kusaka w stowarzyszeniu, który pokazał nam, jak taki projekt napisać. Chcieliśmy przede wszystkim pokazać władzy, że jest ogrom osób niepełnosprawnych w domu, które są pomijane. Byliśmy właśnie bardzo mile zaskoczeni, bo i webinaria były bardzo przystępne, które wszystko tłumaczyły.
No pomimo dostaliśmy, tak, ale szukaliśmy dalej i tak w sumie możemy teraz dalej się rozwijać, dalej współpracować z lokalnymi firmami.
Daje możliwości rozwijania skrzydeł.
To już ponad 1400 projektów, to kilkadziesiąt tysięcy osób bezpośrednio zaangażowanych w realizację projektu, no i blisko ćwierć miliona mieszkańców Mazowsza, którzy uczestniczyli w różnego rodzaju działaniach, piknikach, koncertach, wystawach, tworzeniu nowych miejsc spotkań, różnego rodzaju animacji, więc to jest naprawdę potężny kapitał społeczny, który na Mazowszu staramy się rozwijać.
Myślę, że w kolejnych perspektywach programu, czyli po roku 2030, ten kierunek, czyli wyłanianie operatorów regionalnych i docieranie do obywateli działających lokalnie w gminach, w tych wspólnotach najniżej regionalnie położonych, będzie kontynuowany. Myślę, że to jest dobry kierunek, bo pozwala właśnie na wsparcie nie tylko organizacji i obywateli działających w sformalizowanych organizacjach, ale także oddolnych ruchów nieformalnych, umożliwienie im realizacji swoich pomysłów i inicjatyw.